Ona wyglądała bardziej jak bezdomna niż pasażerka pierwszej klasy. Szyderczy śmiech odbił się echem z drugiej strony przejścia, gdy Anna Miller naciągnęła kaptur na głowę i przysnęła na miejscu 12C. Dla pasażerów była tylko bladym, zwyczajnym cieniem. Ale kilka godzin później, gdy w interkomie rozległo się „Czy na pokładzie jest pilot?”, panika ogarnęła kabinę. Nikt się nie podniósł. Anna otworzyła oczy, wstała z fotela i jednym zdaniem: „Latałam F-18. Zaprowadźcie mnie do kokpitu”. Zamroziła całą kabinę, zanim ujawniła mrożącą krew w żyłach prawdę. Pilot, od dawna uznany za zmarłego, żył i był na tym locie. Samolot był międzynarodowym lotem, nocnym rejsem przecinającym ciemność na wysokości 36 tysięcy stóp, zmierzającym z Londynu do Nowego Jorku. Kabina klasy biznes tętniła cichym bogactwem. Mężczyźni w skrojonych na miarę garniturach stukali w laptopy, kobiety on, jakby to była jego praca. Anna siedziała przy oknie. Wytarte dżinsy podciągnięte pod nogi, podeszwy tenisówek zdarte, Sześciolatka w kitkach i z plecakiem w jednorożce kolorowała obrazek kucyka, kredki porozrzucane po stoliku. Jej matka Ellen z eleganckim bobem i perłowym naszyjnikiem krzyczącym „stare pieniądze” uśmiechała się sztywno, obserwując córkę Lili. Kiedy kubeczek Lili z wodą przewrócił się, chlapiąc na rękaw bluzy Anny, Ellen westchnęła. „Och, kochanie, uważaj”, powiedziała, sięgając po serwetkę i osuszając materiał. Jej przeprosiny były szybkie, aż za szybkie, a spojrzenie powędrowało po ubraniu Anny, usta zaciśnięte w lekkim grymasie. Po drugiej stronie przejścia biznesmen w garniturze. Jej dłoń spoczywała na małym plecaku pod siedzeniem i przez chwilę palce zacisnęły się na pasku, błysk napięcia w uścisku. Steward Josh, młody chłopak w nienagannym mundurze i z wyćwiczonym uśmiechem, przechodził obok. Jego wzrok padł na słuchawki Anny, brew drgnęła tylko na sekundę, ale wystarczyło, by pokazać, co myśli. Ona tu nie pasowała. Nie wśród elity. Nie w tej kabinie pełnej władzy i przywileju. Ellen spojrzała na Lili, potem na Annę. Jej głos był cichy, ale znaczący.
Ona jest w porządku, skarbie. Po prostu odpoczywa. Lili zatrzymała kredkę w połowie kreski i wyszeptała. Mamo, czemu jej kurtka jest taka stara? Ellen uciszyła ją, ale pytanie zawisło w powietrzu, ciężkie i bez odpowiedzi. Mężczyzna w granatowej marynarce z gładko zaczesanymi włosami siedział rząd przed nimi. Na laptopie miał otwarty arkusz kalkulacyjny. Odwrócił się do swojej sąsiadki, kobiety z diamentowymi kolczykami i mruknął. Założę się, że to przypadek charytatywny, jakaś lotnicza darowizna dla mniej uprzywilejowanych. Kobieta uśmiechnęła się, jej kolczyki zalśniły w świetle, gdy skinęła głową. To by wyjaśniało buty. Wyglądają, jakby przeszły przez wojnę. Ich śmiech był cichy, ale niósł się wyraźnie, przecinając jednostajny szum kabiny. Palce Anny zatrzymały się na plecaku. Kciuk musnął małą, wyblakłą naszywkę przyszytą z boku. Para skrzydeł skrzyżowanych z mieczem, ledwo zauważalna, jeśli nie wiedziało się, co oznacza. Przesunęła się lekko ramieniem, opierając o okno, twarz ukryta w cieniu kaptura. Światła w kabinie przygasły, a pasażerowie wrócili do swoich zajęć, nieświadomi ciężaru tej naszywki, historii, którą niosła. Kabina pogrążyła się w spokojnym rytmie. Szum silników mieszał się z brzękiem kieliszków i szelestem gazet. Kobieta w czerwonej marynarce, Claire Donovan, bywalczyni salonów z milionem obserwujących na X, siedziała dwa rzędy przed nią, przewracając strony magazynu modowego. Z szyderczym uśmiechem pochyliła się do swojego towarzysza, Marka Ellisona, prezesa firmy technologicznej w kaszmirowym swetrze. Złoty zegarek lśnił mu na nadgarstku w świetle kabiny. Założę się, że pomyliła sekcję, wyszeptała Claire ostrym tonem. Spójrz na te tenisówki. Mark skinął głową, popijając wino.
Zdenerwowała się o tę wodę.
Ellen wymusiła uśmiech, gładząc córkę po głowie, ale jej wzrok pozostał na Annie, pełen mieszaniny litości i niepokoju. Dłoń Anny znowu przesunęła się na plecak. Palce badały naszywkę ze skrzydłami i mieczem. Jej usta zacisnęły się na sekundę, po czym rozluźniły. Samolot jednostajnie brzmiał dalej, pasażerowie pogrążeni we własnych światach, nieświadomi ciężaru, który niosła Anna.
Po drugiej stronie przejścia kobieta w dopasowanej spódnicy, prawniczka korporacyjna Susan Grayson, poprawiła okulary i szepnęła do swojej asystentki. Pewnie jakaś stażystka, która miała szczęście dostać darmowy bilet. Asystentka skinęła głową, tłumiąc śmiech. Osąd rozchodził się jak fala. Każdy pasażer dodawał własny cichy komentarz. Ich głosy tkały sieć pogardy wokół milczącej sylwetki Anny. Hej, jeśli ta historia uderza cię tam, gdzie boli, może sam czułeś te spojrzenia, słyszałeś szepty, byłeś oceniany za coś tak drobnego jak to, co nosisz. Zrób mi małą przysługę. Sięgnij po telefon, naciśnij lubię to, zostaw komentarz i zasubskrybuj kanał. To naprawdę wiele znaczy, gdy możemy dzielić się tymi chwilami, przechodzić razem przez ból i siłę. Dobrze, idziemy dalej. Samolot wpadł w kieszeń turbulencji. Gwałtowny wstrząs sprawił, że schowki nad głowami zatrzęsły się, a kilka drinków rozlało. Pasażerowie westchnęli, ściskając podłokietniki, ale chwila minęła i kabina znów się uspokoiła. Richard Holt wrócił do laptopa, mrucząc coś o opóźnionych mailach. Claire Donovan zrobiła selfie, ustawiając telefon tak, by uchwycić luksus kabiny. Polityk z tyłu, senator Harold Vance, popijał bourbon, skanując wzrokiem pasażerów, jakby ich oceniał. Anna pozostała nieruchoma. Kaptur naciągnięty nisko, jej oddech spokojny i równy. Lili zaczęła nucić cicho. Kredki skrobały nowy rysunek. Samolot szybujący wśród chmur. Dłoń Anny spoczęła na podłokietniku. Palce stukały lekko, prawie niezauważalnie, jakby liczyła coś, co tylko ona mogła usłyszeć. Rytm był równy, wyćwiczony, jak pilot przechodzący listę kontrolną przed startem. Mężczyzna w lnianym garniturze, twarz opalona po niedawnym rejsie jachtem, pochylił się przez przejście do Richarda Holta. Myślisz, że to jedna z tych tanich podróżniczek, które przemknęły tutaj? Spytał głosem wystarczająco głośnym, by wywołać kilka chichotów. Richard uśmiechnął się szyderczo,
Migoczący słabo w świetle kabiny.
Schowała go poza zasięg wzroku, twarz wciąż skryta pod kapturem, ale ramiona napięły się na tyle, by dało się to zauważyć. Mężczyzna w lnianym garniturze nie dostrzegł tego. Był już z powrotem przy telefonie, przewijając zdjęcia z wakacji, nieświadomy ciężaru własnych słów. Szum samolotu narastał przez chwilę. Silnik z trudem zawył, po czym znów się uspokoił. Kobieta w jedwabnej chuście, jej perfumy ciężkie w powietrzu, odwróciła się do męża, bankiera z poszetką w kieszeni. Nie rozumiem, czemu wpuszczają takich ludzi do biznes klasy, powiedziała ostrym głosem, który mógłby przeciąć szkło. To obniża cały standard.
Mąż skinął głową, poprawiając spinki przy mankietach. Standardy lecą w dół, mruknął. Tymczasem dłoń Anny znów zatrzymała się na plecaku. Palce przesunęły się po zamku, gdzie mała dziura w materiale odsłoniła skrawek czegoś w środku, złożonego kawałka papieru, pożółkłego na brzegach. Zasunęła zamek. Jej ruchy były precyzyjne. Odchyliła głowę do tyłu, oczy utkwiły w oknie. Światła kabiny odbijały jej twarz. Spokojną, lecz ze zaciśniętą szczęką, jakby powstrzymywała coś w sobie. Pasażerowie nie zauważyli. Ich głosy tworzyły jednostajny pomruk osądu. Każde słowo dokładało się do ciężaru, który Anna niosła w ciszy. Nagle interkom zaskrzypiał, ostry i naglący. Uwaga, tu kapitan. Potrzebujemy natychmiastowej pomocy medycznej lub pilotażu. Czy na pokładzie jest pilot? Słowa przecięły kabinę jak ostrze. Przez moment nikt się nie poruszył. Potem wybuchł chaos. Ludzie odwracali się w fotelach. Głosy wzbiły się w gorączkowy pomruk. Richard Holt zatrzasnął laptopa, twarz miał bladą. Co to do diabła znaczy? Mruknął. Claire Donovan upuściła telefon. Jej dłoń drżała. To się nie dzieje, wyszeptała. Senator Vance odstawił szklankę. Szczęka mu stężała, ale nie ruszył się. Ellen przyciągnęła Lili do siebie. Jej głos drżał. Wszystko dobrze, kochanie, wszystko dobrze. Ale jej oczy były szeroko otwarte, nerwowo krążyły po kabinie. Josh pobiegł w dół przejścia. Twarz miał pozbawioną koloru. Czy jest tu lekarz albo pilot? Krzyknął. Głos
Głośno, by wszyscy usłyszeli.
Claire Donovan wybuchnęła ostrym śmiechem, szminka rozmazana od nerwowego przygryzania ust. Ta dziewczyna? <laughs> Pewnie nawet samochodu prowadzić nie umie. Mark Ellison pochylił się do przodu. Jego zegarek błysnął w świetle. Nie pogarszaj sprawy, skarbie. To nie zabawa, powiedział tonem ciężkim od protekcjonalności. Lili ścisnęła rękę matki. Jej głosik był mały. Dlaczego oni są dla niej niemili? Ellen nie odpowiedziała. Jej oczy były utkwione w Annie, z błyskiem wątpliwości w spojrzeniu. Mężczyzna w koszulce polo, twarz czerwona od nadmiaru wina, wstał, blokując Annie drogę. Siadaj, mała. Zrobisz tylko gorzej dla wszystkich, powiedział. Jego głos lekko się plątał.
Pasażerowie wokół niego kiwali głowami, ich pomruki narastały, tworząc chór niedowierzania i pogardy. Anna zatrzymała się. Jej oczy na moment spotkały się z jego spojrzeniem. Nie odezwała się, ale jej wzrok był pewny, nieugięty, jakby patrzyła prosto przez niego. Mężczyzna zawahał się, cofnął krok. Jego butna postawa rozsypała się pod ciężarem jej milczenia. Anna ruszyła dalej. Jej kroki były miarowe. Plecak przewieszony przez jedno ramię. Josh Stewart zawahał się. Jego wzrok przesunął się od jej tenisówek do bluzy z kapturem. Proszę pani, proszę, potrzebujemy kogoś wykwalifikowanego, powiedział napiętym głosem. Susan Grayson odezwała się z dwóch rzędów dalej. Okulary błysnęły w świetle. Przespała cały lot, a teraz chce być bohaterką? Śmiech rozległ się, okrutny, kąśliwy. Przetoczył się przez rzędy jak fala. Anna nie spojrzała w ich stronę. Wyszła na środek przejścia, ramiona wyprostowane, twarz nieodgadniona. Kobieta w kaszmirowym płaszczu z torebką z monogramem w złotych inicjałach pochyliła się do przyjaciółki. Ona jest obłąkana, wyszeptała wystarczająco głośno, by Anna usłyszała. Myśli, że jest jakąś gwiazdą kina akcji. Przyjaciółka zachichotała, poprawiając diamentową bransoletkę. Dłoń Anny zacisnęła się na pasku plecaka tylko na moment. Potem się rozluźniła. Spojrzała na Josha. Jej głos był niski, ale wyraźny. Latałam F-18. Zaprowadź mnie do kokpitu. Słowa uderzyły w kabinę jak fala uderzeniowa. Śmiech zamarł, zastąpiony oszołomioną ciszą. Szczęka Richarda Holta opadła. Jego drink zatrzymał się, rozstąpił się. Niektórzy niechętnie, inni zbyt oszołomieni, by się ruszyć. Susan Grayson mruknęła. To szaleństwo. Ale jej głos był teraz cichszy, mniej pewny. Anna minęła ich, jej kroki były równe, plecak przewieszony przez ramię. Kobieta w dopasowanej marynarce z włosami gładko zaczesanymi do tyłu szepnęła do sąsiada: Kłamie. Niemożliwe, żeby taka dziewczyna latała myśliwcami. Sąsiad przytaknął, ale jego wzrok podążył za Anną, w oczach błysnął cień zwątpienia. Tenisówki Anny sunęły cicho po wykładzinie przejścia, ale jej obecność zdawała się wypełniać kabinę, zmieniając powietrze. Lili patrzyła na nią, jej małe dłonie ściskały książeczkę do kolorowania, oczy szerokie, pełne czegoś na kształt nadziei. Ellen przyciągnęła ją bliżej, ale jej własne dłonie drżały, a wcześniejsze współczucie ustąpiło miejsca cichej niepewności. Drzwi kokpitu otworzyły się, a powietrze w środku było ciężkie, jakby samolot wstrzymał oddech. Kapitan osunął się na swoim fotelu nieprzytomny, twarz miał bladą, wilgotną od potu.
Drugi pilot Ryan, młody mężczyzna z krótkim jeżem, ściskał stery tak mocno, że kłykcie pobielały. Spojrzał na Annę i zmarszczył brwi. Ty jesteś cywilem? Kobieta? Jego głos był ostry, niemal oskarżycielski. Na zewnątrz pasażerowie napierali przy drzwiach, ich głosy przeciekały do środka. Nie oddawajcie naszego życia w jej ręce! Susan Grayson krzyczała z paniką w tonie. Jeśli popełni błąd, wszyscy zginiemy! Oczy Ryana przesunęły się po kapturze Anny, po jej tenisówkach, a potem wróciły na stery. Na pewno wiesz, co robisz? Spytał. Jego głos był cichszy, ale wciąż pełen wątpliwości. Anna nie odpowiedziała. Wsuwając się w fotel kapitana, jej dłonie przesuwały się po sterach z cichą pewnością, która sprawiła, że Ryan zamarł. Palce Anny musnęły małą, zużytą obrączkę na lewej dłoni, ledwo widoczną, ale jej kciuk zatrzymał się tam na moment, jakby zakotwiczała ją w teraźniejszości. Wspomnienie błysnęło ostre i żywe. Zakurzona baza lotnicza, słońce prażące z góry, ryk odrzutowców nad głową. Anna, młodsza, włosy gładko związane do tyłu, stała przed F-18. Jej znak wywoławczy wyszyty na kombinezonie lotniczym Night Viper 12. Jej dowódca klepnął ją w ramię, głos miał szorstki. Jesteś najlepsza, jaką mamy, Miller. Ona skinęła głową, oczy utkwione w odrzutowcu, serce spokojne. Potem była misja, eksplozja, raport, który mówił, że nie przeżyła. Odeszła od tamtego życia, od medali, od swojego imienia.
Drzwi kokpitu. Samolot nagle szarpnął. Gwałtowny spadek sprawił, że tace zadzwoniły w kambuzie. Pasażerowie krzyknęli, ich głosy wzbiły się w chaotyczny ryk.
Oczy Anny pozostały utkwione w instrumentach, palce pewnie regulowały wolant. Ryan patrzył na nią, jego wątpliwości zaczęły pękać. Sięgnęła po radio, jej głos był spokojny, jakby zamawiała kawę. Tu Night Viper 12, proszę o zgodę. Słowa uderzyły w wieżę kontroli lotów jak bomba. Zapadła długa cisza, potem głos odpowiedział drżący, przerywany. Night Viper 12? Niemożliwe. Zostałaś uznana za poległą 5 lat temu. Głowa Ryana odwróciła się ku niej. Jego oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Na zewnątrz pasażerowie zamilkli. Susan Grayson urwała krzyk w gardle. Tom wyszeptał do sąsiada: Ona jest duchem. Anna nie zareagowała. Wciąż mówiła do wieży, jej głos był pewny. Prowadził samolot przez wstrząsy. Jej dłoń musnęła złożony papier w kieszeni. Jego krawędzie zaszeleściły cicho, szczęka napięła się tylko na sekundę, zanim znów skupiła się na sterach. Kobieta w aksamitnej marynarce, włosy przypruszone srebrem, stała przy drzwiach kokpitu. Jej głos wzbił się ponad innych. To błąd! Krzyknęła, ściskając torebkę jak ratunek. Ona jest nikim, ryzykujecie nasze życie dla nikogo!
Jej słowa wznieciły pomruk zgody. Pasażerowie kiwali głowami, ich strach karmił pogardę. Ramiona Anny zesztywniały, ale się nie odwróciła. Jej palce poruszały się szybciej, regulując pokrętła, oczy skanowały radar. Głos kobiety stawał się coraz głośniejszy, przenikliwy. Zapłaciłam za ten lot! Zasługuję na coś lepszego niż to! Josh odsunął ją delikatnie. Jego twarz była napięta. Proszę pani, pozwólcie jej pracować. Dłoń Anny zatrzymała się na wolancie. Kciuk przesunął się po zużytej obrączce. Przez ułamek sekundy jej usta się rozchyliły, jakby miała coś powiedzieć. Ale nie zrobiła tego. Po prostu leciała dalej. Jej milczenie było głośniejsze niż wrzaski kobiety. Ekran radaru rozbłysnął czerwienią. Przed nimi wyrastała potężna chmura burzowa, jej krawędzie poszarpane, gniewne. Samolot zatrząsł się mocniej, turbulencje potrząsały schowkami nad głowami. Pasażerowie jęknęli, niektórzy ściskali podłokietniki, inni szeptali modlitwy. Richard Holt przepchnął się w stronę drzwi kokpitu, jego twarz purpurowa. Nie wierzę jej!
Ostrą jak brzytwa ścieżkę przez chaos. Jej palce poruszały się z taką precyzją, że Ryan zamilkł. Jego wcześniejszy sceptycyzm ustąpił miejsca cichej czci. Cichy głosik Lili przebił się przez hałas.
Ona nas uratuje, mamo. Ja to wiem.
Ellen przytuliła ją mocniej, jej własne łzy spływały teraz po policzkach. Mężczyzna w szarym garniturze z monogramowaną aktówką wstał. Jego głos grzmiał. To nie do przyjęcia. Jutro mam spotkanie w Nowym Jorku i nie zginę przez jakąś pseudopilotkę. Jego słowa wznieciły nową falę paniki. Pasażerowie szeptali, niektórzy krzyczeli w zgodzie. Dłoń Anny mocniej zacisnęła się na wolancie. Jej kłykcie zbielały na moment. Spojrzała na radar. Czerwona masa burzy pulsowała jak serce. Jej usta poruszały się cicho, licząc coś, wysokości, kursy, może wspomnienia. Wyregulowała przepustnicę. Jej ruch płynny, jakby robiła to tysiące razy. Mężczyzna wciąż krzyczał, ale jego głos gasł, gdy samolot się stabilizował, a dłonie Anny prowadziły go przez wstrząsy. Ryan pochylił się bliżej. Jego głos był niski. Robiłaś to już wcześniej, prawda? Anna nie odpowiedziała, ale jej spojrzenie na ułamek sekundy padło na niego. To wystarczyło. Samolot zanurkował, potem wzbił się, przecinając chmury jak igła przechodząca przez tkaninę. Turbulencje zelżały, potem ustały. Światła kabiny zamigotały, a potem wszystko na moment ucichło. Samolot wyrwał się z burzy, niebo rozwarło się czyste i błękitne. Pasażerowie wybuchli oklaskami, ich wiwaty były tak głośne, że wstrząsnęły ścianami. Lili stanęła na fotelu, klaszcząc dziko. Proszę pani, uratowała nas, krzyczała.
Ellen ściągnęła ją w dół. Łzy płynęły jej po twarzy, ale nie przestawała klaskać. Richard Holt opadł na siedzenie, blady. Claire Donovan wpatrywała się w dłonie. Paznokcie wbijały się w skórę. Susan Grayson odwróciła wzrok. Jej okulary lekko zaparowały. Anna trzymała oczy na instrumentach. Prowadziła samolot w stronę najbliższego lotniska. Ryan pochylił się. Jak to zrobiłaś? Spytał. Jego wcześniejsze wątpliwości zniknęły. Anna nie odpowiedziała. Po prostu pracowała dalej, usta zaciśnięte. W pamięci pojawił się obraz. Cichy, ale ciężki. Małe mieszkanie, pojedyncza lampa rzucająca cienie na ścianę. Anna siedziała przy stole, dłonie owinięte wokół kubka z kawą. Na półce za nią stała złożona flaga w drewnianej gablocie. Flaga jej męża. Obok zdjęcie. Oni dwoje, młodzi, śmiejący się.
Samolot zniżał się, podwozie zahuczało, gdy się zablokowało. Oklaski pasażerów narastały, ale twarz Anny pozostała spokojna, oczy wpatrzone w światła pasa. Samolot dotknął pasa startowego gładko, kontrolowanie, koła musnęły asfalt prawie bez wstrząsu. Kabina wybuchła na nowo. Tym razem w szlochach i wiwatach. Ellen tuliła Lili, szepcząc, udało jej się, naprawdę się udało. Anna odpięła pas, wstała i przewiesiła plecak przez ramię. Jej twarz była tak spokojna jak wtedy, gdy siedziała na 12C. Josh otworzył drzwi kokpitu, jego dłonie lekko drżały, odsunął się. Pasażerowie patrzyli, gdy Anna wyszła. Ich oklaski osłabły, bo wciąż miała na sobie tę spraną bluzę, te zdarte tenisówki. Mężczyzna w tweedowej marynarce, okulary zsunięte na nos, wyszeptał do żony. Ona nawet nie wygląda na dumną. Kim ona właściwie jest? Jego żona pokręciła głową, oczy miała wilgotne. Anna szła w dół przejścia, jej kroki były pewne, spojrzenie utkwione przed siebie. Lili pomachała książeczką do kolorowania, a rysunek samolotu był już skończony, a nad nim świeciło jasne słońce. Usta Anny wygięły się ledwie zauważalnie w krzywym uśmiechu. Potem ruszyła dalej. Na lotnisku panował chaos. Reporterzy szturmowali bramki, ich kamery błyskały przez okna. Pasażerowie wylewali się z samolotu, niektórzy wciąż roztrzęsieni, inni przekrzykujący się nawzajem. Ich głosy były mieszaniną podziwu i wstydu. Richard Holt unikał spojrzenia Anny, marynarkę od garnituru przewiesił przez ramię. Claire Donovan przeszła pospiesznie obok, obcasy jej butów stukały szybko o asfalt. Dziennikarz przedarł się przez tłum, mikrofon uniesiony wysoko. „Proszę, pani nazwisko!” krzyknął. Anna szła dalej, kaptur naciągnięty nisko. Susan Grayson, twarz poszarzała, mruknęła do swojej asystentki. Nie daj Boże, żeby opowiedziała, co się wydarzyło na tym locie. Tom stał z boku. Jego oczy były utkwione w Annie, dłoń uniosła się do cichego salutu.
Młoda kobieta w dżinsowej kurtce, studentka, która przez cały lot milczała, wysunęła się do przodu. Jej głos drżał. Dziękuję, powiedziała głośno, tak by tłum usłyszał. Anna zatrzymała się na sekundę. Jej oczy spotkały się ze spojrzeniem kobiety, potem skinęła głową i ruszyła dalej. Mężczyzna w czarnym płaszczu, twarz poorana latami korporacyjnych układów, stał przy bramce z telefonem przy uchu. Nie, nie przesadzam, mówił cicho, ale stanowczo. Ona naprawdę pilotowała ten samolot, a my wszyscy traktowaliśmy ją jak śmiecia. Spojrzał na Annę, jego wzrok opadł ku ziemi, gdy
Rozszerzyły się w rozpoznaniu. To był pamiątkowy znak pilota, taki, na który zasługiwało się latami w powietrzu. Otworzył usta, by coś powiedzieć, ale Anna już szła dalej, jej kroki pewne, milczenie głośniejsze niż krzyki reporterów. Na miejsce przybyło Ministerstwo Obrony, czarne suwy podjechały, drzwi zatrzasnęły się ciężko. Surowy oficer, pułkownik Daniels, podszedł. Jego buty dudniły o ziemię. Zatrzymał się przed Anną, jego spojrzenie zmrużyło się, a potem złagodniało. Zasalutował ostro i precyzyjnie. Witaj z powrotem, Night Viper 12. Myśleliśmy, że zginęłaś w akcji. Tłum zamarł. Pasażerowie westchnęli, niektórzy osunęli się na kolana, pochylając głowy. Twarz Richarda Holta pobladła, telefon wypadł mu z dłoni. Claire Donovan zakryła usta, jej oczy rozszerzyły się z przerażenia. Susan Grayson odwróciła się, ramiona jej opadły. Anna odpowiedziała salutem. Jej dłoń była pewna, po czym opuściła ją. Nie powiedziała ani słowa. Reporter, kamera wciąż włączona, krzyknął: Night Viper 12, kim ona jest? Pułkownik Daniels spojrzał na niego, jego głos był stanowczy. Bohaterką, tyle musicie wiedzieć. Oczy Anny przesunęły się w bok. Dostrzegła Lili machającą rysunkiem. Jej dłoń drgnęła, jakby chciała odmachać, ale tego nie zrobiła. Pojawiło się inne wspomnienie. Delikatniejsze tym razem. Plaża o zachodzie słońca, fale rozbijające się łagodnie o brzeg. Anna i jej mąż szli boso. Ich dłonie splecione, jej śmiech mieszał się z szumem morza. On podarował jej pierścionek, który wciąż nosiła, ten sam, którego dotknęła w kokpicie. Jesteś moim skrzydłowym, powiedział ciepłym głosem. Ona uśmiechnęła się, oczy skierowane ku horyzontowi, niebu bez końca nad nimi. Potem nadszedł telefon. Misja, która go zabrała. Pochowała to życie. Pochowała Night Viper 12. Ale niebo miało inne plany. Kiedy szła przez lotnisko, ciężar pierścionka trzymał ją przy ziemi. Ciche przypomnienie tego, kim była, kim wciąż pozostała.
Reporterzy wciąż krzyczeli pytania, ale się nie zatrzymała. Jej kroki niosły ją dalej, przez chaos, przez wstyd tych, którzy ją osądzili. Konsekwencje przyszły szybko. Richard Holt, facet od funduszy hedgingowych, następnego dnia odebrał telefon od zarządu. Jego kpiny z Anny, nagrane przez pasażera, wypłynęły w sieci. Rozeszły się wirusowo na X. Jego nazwisko trendowało z hashtagami typu Classless in the Clouds. Wieczorem został z
kryzysu. Mężczyzna w lnianym garniturze, deweloper Greg Thornton, stracił swoją najnowszą transakcję. Inwestorzy zerwali umowę, powołując się na obawy o reputację po tym, jak jego komentarze trafiły do mediów. Żadne z nich nie stanęło twarzą w twarz z Anną. Nie musieli. Prawda wyszła na jaw i była ciężka. Anna odeszła z lotniska, plecak przewieszony przez jedno ramię, kaptur wciąż naciągnięty nisko. Reporterzy krzyczeli pytania, ale się nie zatrzymała. Tom patrzył, jak odchodzi. Oczy miał wilgotne, ręce wciąż uniesione w salucie. Lili i Ellen stały przy bramce. Lili machała pustymi już dłońmi, rysunku nie było. Anna obejrzała się tylko raz. Jej oczy zatrzymały się na tłumie, na kamerach, na chaosie. Jej usta się nie poruszyły, ale spojrzenie wystarczyło. Ciche uznanie ciężaru, który niosła. Burzy, przez którą przeleciała. Pułkownik Daniels podążył za nią kilka kroków, potem się zatrzymał, jakby wiedział, że nie chce towarzystwa. Tłum rozstąpił się, szepty cichły, gdy przechodziła obok. Duch odrodzony. Jej znak wywoławczy brzmiał w ich głowach. Gdzie ty oglądasz tę historię? Zostaw komentarz poniżej i naciśnij obserwuj, aby iść ze mną przez ból, zdradę, a w końcu przez uzdrowienie.